Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Zapraszamy do obejrzenia takiego pokazu chlebaczka, który jest w kolorze metaliczny szary. Jest to chlebaczek o kodzie 247248. Po tym kodzie można znaleźć go u nas na sklepie. Teraz pokażemy, jak on wygląda. Jest oczywiście zapakowany w ładny kartonik. W kartoniku są tutaj takie zakładki, jest folijka. Teraz zostawimy pudełko, bo będzie nam niepotrzebne. Folię też zdejmiemy. Tak jak widać, chlebaczek prezentuje się mniej więcej tak. Tutaj jest ulotka. To są oczywiście taśmy zabezpieczające pokrywę przed transportem, żeby tutaj się nie zniszczyła. Zaraz to odlepimy. Są to oczywiście taśmy bezklejowe, więc one nie zostawiają śladów. To jest wykonane z tworzywa. Cała reszta jest wykonana ze stali nierdzewnej. Tak jak widać, chlebaczek otwiera się mechanicznie, ręcznie. Za pierwszym razem trochę ciężko poszło, ale teraz już widać ładnie chodzi. W pokrywie są trzy magnesy, które tutaj pod tą nalepką jest trzeci, które do tej krawędzi przylegają i ta pokrywa się trzyma. Tak powiem, na dole, jak widać, jest perforowana powierzchnia, co pozwala na przepływ powietrza między pieczywem a chlebakiem. Tu jeszcze mamy w środku uloteczkę, którą dołącza producent z prośbą o zarejestrowanie się na stronie. Odłożymy ją na bok i pokażemy jeszcze ten chlebaczek, jak on wygląda, tak mniej więcej tak widać. Teraz pokażemy boki. To jest jeden bok, to jest tył. Tu mamy następny bok. I teraz jeszcze pokażemy spód. Spód jest perforowany, tak jak mówiłem. Chlebaczki są dosyć ładnie wykonane. W różnych wersjach kolorystycznych. Wszystkie wersje są oczywiście dostępne na naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie Państwa zapraszam i zapraszam też do obejrzenia następnego wideopokazu dla sklepu www.kupujesz.pl.